Dzień dobry na kanale Forest Cleaning. Jeżeli Wam się podobają tematyki sprzątania świata, magnesowania oraz chodzenia z wykrywaczem po plaży i szukania rzeczy współczesnych, to zostawcie suba, a my bierzemy się do roboty. Dzień dobry. Dzisiaj porobimy sobie taki mały rekonesans, zwiat po różnych terenach w Krakowie. Doszliśmy do pierwszego ciekawego miejsca, znaczy już tu nieraz byliśmy, ale przyszliśmy tutaj zobaczyć, czy się coś tutaj zmieniło. No, wydaje mi się, że nic oprócz tego, że tutaj troszkę śmieci doszło. Wejdźmy do środka znowu. Jak się rozglądniemy. No, mówię, śmieci tylko doszło. No nic, na razie i tak tutaj nic nie będziemy robić. To pewnie i tak idzie pod bloki, które tam będą, które na razie są tam budowane. A my tutaj ogarniemy jakieś te kapselki, inne duperele takie, pomniejszy złomik lub jakieś koreczki jak tu wyjdą, ponieważ to pójdzie na cele charytatywne. No i złomik na drona, może coś wyjdzie ciekawego, zobaczymy. Myk, wyszło nam jakieś pełno kapsli i 3 kabelki. Dotarliśmy do tego miejsca, gdzie kiedy byliśmy na magnesowaniu, zostawiliśmy te duperelki. No i może dzisiaj spróbujemy je jakoś zapakować, bo mamy dzisiaj sprzęt do pocięcia przynajmniej tej blachy. Zobaczymy, jak będzie z tymi prętami. Udało nam się tą blachę połamać, lecz tych prętów nawet nie drgnęliśmy. Oprócz tego, że oczepaliśmy z takiego mułu, z takiej narośli, czy jakby to nazwać. No niestety, pręty będą musiały poczekać do jakiegoś większego sprzątania i się nimi zaopiekuje MPO albo jakiś inny zarząd, który jest odpowiedzialny za sprzątanie terenów zielonych albo odbieranie śmieci właśnie ze sprzątań, które organizują jacyś obywatele. No, niestety, jak się nie ma możliwości, to jest jak jest. Pamiętacie może hula hop złomiarza? No, tutaj sobie leżało, zostawiłem dziada, żeby go kiedyś wziąć. No i wiecie co teraz? Nie ma dziada. No, jest to smutna informacja, że nie my go to wynieśliśmy, ale też jest dobra informacja, bo tego już tutaj nie ma. A teraz tak się zastanawiam, żeby przejść na drugą stronę i popatrzeć się, bo tam ostatnio znaleźliśmy kabelek. No i teraz zobaczymy sobie, czy może jeszcze jest jakiś tam inny kabelek. Taką nadzieję mam. Tutaj znowu się bawię w parkura. Hop, hop, dobra. Przeszliśmy jakoś. Rozglądniemy się tutaj. No tutaj butelka to pasuje wziąć. Tutaj wejdziemy sobie. W końcu rekonesans dzisiaj robimy to. Można pochodzić po takich miejscach. Ja bym miał buty inne, to bym bardziej ucieszony był. No ale mniejsza już. Dobra. No nic, jak coś wygrzebiemy, to pokażemy.
Jeśli chodzi o surowce finansowe, to mamy tak. Cząstka z jakiegoś krzesełka, chyba nawet i szkolnego. Pręcior. Jakaś obręcz chyba od beczki. No i buteleczka, ale tutaj zakręteczka nas interesuje, a buteleczka do śmieci. Odmrażacz się troszkę odmroził nam, ale cóż, bieremy dziada. A ze śmieci siateczka nam wyszła, która pomoże nam zabrać te duperelki. No tu jest jakieś szkło, folia, plastik, inne takie popierdółki. Śmieci wyniesione, my troszkę zmęczeni, ucieszeni, że troszkę pozbieraliśmy, posprzątaliśmy, nieucieszeni, bo co po niektóre rzeczy musiały zostać, ale no nic na to już nie poradzimy. No i widzimy się w kolejnym miejscu. Do miejsca, kiedy tutaj, gdzie kiedyś tutaj znajdowaliśmy dużo elektroniki jakiejś. No i dzisiaj też pochodzimy sobie, popatrzymy się, czy coś wypadnie i zobaczymy, jak będzie. Początek już nam przyniósł parę ciekawych rzeczy. To jest jakaś blaszka, tutaj jest miedziuszka, tu jest mosiądz, no i resztę to, co widzicie. I my kolejne popierdółki, które znaleźliśmy, troszkę miedziuszki, jakaś elektronika, jakiś kapselek, zawleczka i tak dalej. To wyskubaliśmy, może niewiele, bardzo niewiele, ale łopatka za to jeszcze czeka. Znaleźliśmy takie coś, tutaj jest jakiś mosiądz, tutaj jest jakiś złomik, tutaj też jest jakiś mosiądz, zbieremy. No, dużo tego tutaj dzisiaj nam nie wypadło, ale coś zawsze się trafiło, na przykład takie coś może być. Nie będę marudził za bardzo, lepsze takie niż nic. Zawsze to ciutkę do przodu na drona będzie. Ostatnim miejscem, do którego doszliśmy w tym odcinku, jest stary dwór w parku na Woli Duchackiej. Zobaczymy, czy coś tutaj wyjdzie, ale wątpię. Kolejne jakieś popierdółki, ale nic konkretnego. Znaleźliśmy 3 grosze, a dodatkowo jeszcze takie duperelki. Nie jest tego dużo, no ale zawsze coś do przodu. No nic, idziemy dalej. Dobrze, teraz jeszcze podsumujemy tylko to, co udało nam się ogarnąć z różnych terenów. Podsumujemy i kończymy. Dobrze, na dzisiaj to będzie już koniec. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, to dajcie łapkę w górę lub w dół według Waszej subiektywnej opinii. Możecie też dać suba, bo każdy sub to jest motywacja do działania. Możecie mnie też wesprzeć na Buycoffe.to, link w opisie. No i w sumie do przyszłości.